Cykl rozmowy w czasach pandemii. Zielona sofa zamieniła się w białą sofę, bo taka jest w mieszkaniu Maćka Paterskiego. Maciek Paterski jest dzisiaj moim gościem. Witam Cię, Maćku.
Dzień dobry, witam.
Powiedz, jak tam samopoczucie w tym, w tych czasach izolacji? No może już nie, nie takiej pełnej izolacji teraz, ale ciągle jeszcze. No.
E, dziękuję, dobrze. No jakoś e, funkcjonuje. E, udaje się wy, wyjechać też na rower. E, nadrabiam trochę zaległości tutaj w domu, e, więc jest ogólnie okej. Przebyłem ostatnio chorobę, na szczęście nie był to e, ten wirus, choć no, trochę strachu mi to napędziło, bo miałem wysoką gorączkę, ale, ale niestety było to przez, przez jazdę na rowerze. Niedawno mieliśmy taką zmianę pogody, to przejście z dwóch stopni na dwadzieścia prawie, no i po prostu się doprawiłem.
Czyli takie klasyczne przeziębienie.
Na szczęście tak.
A powiedz mi, jak to jest u Ciebie z treningami, z podtrzymaniem formy? Ty miałeś dobry poprzedni, poprzedni sezon, wygrałeś drugi raz w karierze Hubala, byłeś drugi w, w Grodach. Dobry, dobry rok za Tobą. Na co się nastawiałeś w tym roku?
A w tym roku podobnie. Wyścigi w Polsce, ale też przede wszystkim Mistrzostwa Polski. Więc to są takie moje główne cele. Sezon. No w zeszłym roku, w zeszłym roku bardzo dobrze, bardzo dobry początek. Później w połowie sezonu no, trochę, trochę zapłaciłem, długo do siebie dochodziłem, ale końcówka znowu była dobra, więc no mówię, mimo tego dołka w tej formie w zeszłym roku, to i tak jestem bardzo zadowolony z zeszłego sezonu, bo udało się też wygrać wyścigi za granicą. Pozytywnie bardzo.
Grupa miała jakie cele na ten rok? Bo ty mówisz Mistrzostwa Polski, mówisz Grody, a grupa w co, w co w tym roku celowała? Co mieliście w kalendarzu?
No, przede wszystkim polskie wyścigi. Co roku jeździmy Tour of Estonia. Mieliśmy w kalendarzu wyścigi we Francji, Ardeny, gdzie, gdzie w zeszłym roku wygrałem etap, czy, czy wyścigi w Austrii, ścigamy się dużo w Czechach, więc tych, tych wyścigów jest sporo i, i, i każdy z ekipy po prostu znajdzie coś dla siebie.
Przypomnijmy, że ty jeździsz w ekipie Wibatech Merx, zresztą widać to na twojej koszulce. To też, to też fajne, że jak rozmawiam z kolarzami, nawet teraz w tych czasach, kiedy tak się wydaje, że siedzimy w domach, że właściwie troszkę możemy sobie odpuścić te zawodowe obowiązki, jednak każdy się stara tych swoich sponsorów pokazywać, no bo to jest jakaś forma y, związku z nimi i, i pomocy im, no bo oni też teraz, nie wiem, jak, jak wasi sponsorzy ekipy cierpią bardzo w tych czasach ekonomicznie?
Tak osobiście nie, rozma- nie rozmawiałem jeszcze z wszystkimi sponsorami. Mam nadzieję, że nie. Nasi sponsorzy zajmują się tą branżą radę, więc no, no mam nadzieję, że, że to ich nie dotknie.
Czyli nie obawiasz się o istnienie swojej grupy? Myślisz, że jak, jak wyścigi się zaczną, to wracacie silni i zwarci?
Tak, myślę, myślę, że tak.
A powiedz mi, jak ty dbasz o swoją formę? Jak, jak w tych trudnych czasach sobie poradziłeś, żeby nie wypaść z dobrej dyspozycji, żeby, żeby być gotowym, jak trzeba będzie znowu się ścigać?
No przede wszystkim no, nie odstawiłem ro- rowera, cały czas wyjeżdżam, trenuję, ale trenuję mniej intensywnie, ale po prostu trenuję, cały czas kręcę, więc żeby po prostu nie, nie odwieszać tego roweru na hak i, i, i nie zaczynać później od zera, bo mam nadzieję, o ile się zacznie sezon, no to przynajmniej ten w Polsce będzie krótki, a bardzo intensywny, więc będzie trzeba być gotowym i, i mówię, no będzie krótki i bardzo intensywny, więc będzie trzeba być naprawdę gotowym od razu na starcie. O ile będzie, mam nadzieję.
No właśnie, Ralph Denk, szef Bora Hansgrohe, powiedział ostatnio, że jak będzie trzeba, to ekipa może się ścigać do świąt. To wprawdzie jest wypowiedź menadżera, nie samych kolarzy, ale jak, jak kolarze na to reagują? Gdyby trzeba rzeczywiście ten sezon przedłużyć do, do świąt, jesteś gotowy?
No, myślę, że, że nam, kolarzom tych, co jeżdżą w polskich ekipach, nam grozi, bo nam na pewno wyścigi skończą się wcześniej. No ale nie wiem, nie wiem, co na to World Tourowcy, no ale myślę, że skoro mieli tyle wolnego, mają teraz, no to myślę, czemu nie do świąt.
<laughs> To znaczy, że roweru nie odwiesiłeś nawet na moment? Nie zrobiłeś sobie jakiegoś tygodnia, dwóch przerwy, żeby, żeby troszkę, troszkę odpocząć, troszkę się zregenerować, nie?
Nie, nie. Powiem szczerze, że cały czas kręciłem. No mimo tej ciężkiej sytuacji nie mam jakoś problemu z motywacją, żeby, żeby wyjechać na rower. Lubię jeździć na rowerze, mówię, teraz jeżdżę, ale po prostu no, cieszę się z samą jazdą na rowerze, nie wykonuję jakichś specjalistycznych ćwiczeń, który, których na, na co dzień naprawdę dużo wykonuję i to też tak jest, no, taka frajda na rowerze, ale to też jako trening, tak.
Musiałeś w międzyczasie korzystać z trenażera? Musiałeś na rolkach trochę pojeździć, czy nie?
Nie jestem zwolennikiem jazdy na trenażerze, a zwłaszcza, szczerze powiem, ścigania się na nim. Naprawdę jak już wchodzę, to jak naprawdę jak już muszę, jak już pogody nie ma, no taki jestem, wolę naprawdę pojeździć na zewnątrz, nawet jakby miało mnie zmoczyć.
No, to zahaczyłeś o temat bardzo aktualny teraz, bo to wirtualne ściganie robi się bardzo modne i na dodatek w tych czasach wydaje się, że dla niektórych to nawet taki, no taki odpoczynek psychiczny, że jednak można, można się troszkę pościgać, można troszkę tej adrenaliny złapać, znowu poczuć te emocje. Ścigałeś się w ogóle wirtualnie albo masz taki pomysł, czy, czy jednak przy tej twojej niechęci do trenażera to, to raczej nie?
Ostatnio powiem szczerze, że pierwszy raz chciałem spróbować na wyścigu, który organizowaliście na Eurosporcie, ale byłem właśnie świeżo po tej chorobie i po prostu mówię, no nie będę się szarpał, <laughs> nie będę szarpał zdrowia, więc odpuściłem i to był jeden, jedyny raz, gdzie chciałem spróbować, a tak to no po prostu wyjeżdżam na świeże powietrze.
A jak ci się sam ten wyścig podobał? Bo jak nie, nie jechałeś, to obejrzałeś chociaż, chociaż fragment?
Tak, tak. No, obejrzałem i emocje były, no nie, nie powiem, naprawdę no fajnie, fajnie, oglądało się to fajnie. <laughs>
No słuchaj, jak nie daj Boże, to jeszcze trochę potrwa, bo tego, tego nikt nie wie. No nie ma ciągle mądrych, którzy by powiedzieli, czy to rzeczywiście, kiedy to się skończy i, i, i czym to się skończy. No to niewykluczone, że jednak i, i wasza grupa w pewnym momencie podejmie decyzję, że trzeba trochę na tych trenażerach się pościgać, żeby pokazać sponsorów, żeby przypomnieć o, o sobie. Dopuszczasz taką myśl?
Jasne, jasne. Jak, no, jeżeli szefostwo tak nakaże, to, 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 to czemu nie? No mówię, no może akurat mi przyjdzie chęć na, na ściganie na, na trenażerze, no ale póki co mogę wyjeżdżać, więc wyjeżdżam.
Mówiłeś o tym, że ten kalendarz będzie krótki, ale intensywny. No, widziałeś pewnie tą propozycję Polskiego Związku Kolarskiego, kalendarza na, na, na resztę tego roku. Rzeczywiście te wyścigi będą upchane, no i trzeba będzie coś wybrać, bo, bo jednak inaczej się planuje sezon, jeżeli mamy do te, te kilka miesięcy więcej, no a inaczej trzeba go będzie zupełnie zaplanować, jeśli to będzie w takim krótkim czasie wszystko rozegrane. Czy cele pozostają twoje takie same, nawet przy tym zmienionym kalendarzu, czy, czy jakoś inaczej będziesz wybierał?
Nie, myślę, myślę, że te same. No, chciałbym, e, chciałbym wygrać Mistrzostwa Polski, bo, bo jak zawsze dążę do tego, ale no, jakoś ten wyścig mi nie idzie zawsze po mojej myśli. To jest takie moje wielkie marzenie, zostać mistrzem Polski. Wiem, że to jest jeszcze do zrealizowania, więc tego się trzymam.
Ostatnio były czterdzieste urodziny najpierw Alejandro Valverde, potem Bradley'a Wigginsa. Dwie zupełnie różne historie. Wiggins już przestał się ścigać ładnych parę lat temu.
Próbował jeszcze tam gdzieś wiosłować i robić, i robić różne inne rzeczy, natomiast Alejandro Valverde ciągle, ciągle jeździ, ciągle jest w bardzo dobrej formie. Może już troszeczkę tego błysku młodzieńczego bra- brakuje jednak, widać to było w poprzednim sezonie, no ale ciągle się ściga, ciągle jest to świetny, świetny kolarz. E, powiedz mi, jak, jak ty sobie wyobrażasz naj, na najbliższe swoje lata, swoją, swoją przyszłość?
No najbliższą, no myślę, że jeszcze któryś rok pojeżdżę. Nie powiem już, już jakoś, no, no widzę ten mój swój koniec kariery, ale myślę, że jeszcze dwa, trzy lata stać mnie, żeby, żeby dobrze się pościgać. No i no mówię, no do czterdziestki raczej nie, ale te dwa lata jeszcze myślę, że spokojnie, spokojnie będę mógł powalczyć i, i, i wygrywać wyścigi.
Ale do czterdziestki nie, bo co? Bo czujesz się już wyeksploatowany? Czujesz, że ten organizm nie, nie da rady więcej? Czy, czy po prostu gdzieś psychicznie motywacji już troszkę, troszkę może zabraknąć?
No, ciężko powiedzieć, no i motywacji, i, i, i też organizm, no mówię, póki co czuję się dobrze, motywację mam, tak jak mówię, nie mam problemu nawet tutaj, gdy nie ma wyścigów, pojechać na, na trening, zrobić długi trening, więc zobaczymy. No, mówię teraz, że może za dwa lata, może faktycznie pojeżdżę do czterdziestki. Tak może przyjść z dnia na dzień, tak, że powiem koniec i, i tyle. Póki co cieszę się tym, że jeżdżę, że jeszcze wygrywam wyścigi i to jest najważniejsze.
Czyli twój sportowy cel to jest ciągle Mistrzostwo Polski, a coś, coś jeszcze? Masz jeszcze z, jak, z jakimś wyścigiem nie, nierozliczone rachunki? Chciałbyś jeszcze jakiś, jakiś wyścig wygrać?
Nie, ja nie, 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 tak na, naprawdę no, te Mistrzostwa Polski, e, tak poza tym no każde, każde zwycięstwo, nawet w Polsce na, na tych mniejszych wyścigach jest dla mnie ważne i e, cieszy mnie tak samo bardzo i, i, i naprawdę nawet jeżeli to jest wyścig niższej rangi, nigdy nie jest łatwo go wygrać, nawet jeżeli to nie jest, no mówię, wyścig niższej rangi, więc, więc zawsze mam satysfakcję, czy to byłby wyścig w Polsce, czy, czy gdzieś za granicą, tak samo każde zwycięstwo traktuję, mam dużo szacunku do tego.
A powiedz mi, jak teraz z perspektywy patrzysz na czasy jazdy w, w Liquigazie?
Dobrze, dobrze patrzę, bardzo dobrze to wspominam. Ścigałem się wśród najlepszych kolarzy na świecie. No bardzo pozytywnie, bardzo szkoda, że to się tak szybko skończyło, no ale tak się moja kariera potoczyła i nie, nie inaczej, jestem tu, gdzie jestem i, i tyle.
Ale myślałeś w międzyczasie jeszcze, żeby, żeby, żeby wrócić? Albo teraz czasem przychodzą ci jeszcze takie myśli, żeby wrócić gdzieś do tego World Touru, spróbować swojej szansy?
No jasne, myślałem, ale no już tak od y, dobrych dwóch lat się z tym pogodziłem i, i po prostu, no i po prostu się pogodziłem z tym i wiem, że jest ciężko, nawet jak y, kolarz wygrywa wyścigi, to nie jest powiedziane, że zaraz trafi do lepszej ekipy też, tak? Trzeba mieć też trochę szczęścia. Ja też nie jestem młodym zawodnikiem, który, który ma menadżera, wszystko na swoją, na własną rękę mm, załatwiam, więc, więc jest ciężko, tak? Trzeba też trochę szczęścia mieć.
No to prawda, bo z jednej strony niby jesteś w świetnym wieku teraz kolarskim, no bo masz trzydzieści trzy lata, tak? To jest, to jest wiek, no kiedyś się mówiło, że to jest właściwie naj, naj, najlepszy wiek, że to, były, to, to był wiek, w którym kolarze wygrywali największe wyścigi. No ale teraz jest tendencja ku młodości, zdecydowanie. No widzisz, co się dzieje.
Dokładnie.
Mistrz świata juniorów podpisuje kontrakt z grupą, z grupą World Touru, więc rzeczywiście to wszystko, to wszystko idzie w tą stronę, no i pewnie, pewnie rzeczywiście mając trzydzieści trzy lata ciężko się w tej chwili do, do World Touru dostać, jeśli, jeśli nie jest to prawie niemożliwe.
Dokładnie. Dokładnie. Ja, ja może tam długo się nie ścigałem, ale no, było widać tą różnicę, że no nie było takich, rzadko się zdarzał zawodnik młody, mający dwadzieścia lat, który przychodzi, przyjeżdżał i od razu dominował w wyścigach World Tour, a już nie mówię o, o wygrywaniu wielkich turów, a teraz to już się staje taką no, normalką, że tak powiem.
A jak myślisz, jakie jest twoje zdanie? Bo my się, my się czasem zastanawiamy, czy ta tendencja to, to nie zaszkodzi tym kolarzom. To znaczy, to nie jest tak, jak to często bywa na przykład z Kolumbijczykami, że oni eksplodują jako młodzi bardzo kolarze, ale też w sumie dosyć szybko się spalają. Właściwie ta ich kariera trwa trzy cztery lata, a potem te organizmy się wypalają i już nie są w stanie wrócić na taki sam poziom.
Mhm. To znaczy, no, patrząc na Kolumbijczyków, no <laughs> ciężko mi powiedzieć, no na pewno, no, może później będzie im ciężej przetrzymać tą dłuższą karierę, no ale swoje zrobią i myślę, że to, to się liczy, tak. Lepiej, nie wiem, żeby ta kariera trwała krócej, a była jakby bogatsza niż dłużej, a ktoś miałby nic nie zrobić, tak, więc zależy jak na to patrzeć.
Mhm. A powiedz mi jeszcze, ty, twoja aktualna ekipa Wibatech Merx, skład na ten sezon, jesteście, jesteście zadowoleni? Jest to taki skład, którym można powalczyć w tych najważniejszych polskich imprezach?
Skład został odmłodzony. Wszyscy są praktycznie poza mną i Marcelim Bogusławskim i Anatolij Budiakiem. Są to nowi zawodnicy, młodzi. Niektórzy są jeszcze orlikami, ale myślę, że tak, mają wielki potencjał. Przebywaliśmy ze sobą dwa miesiące teraz w Calpe, więc widziałem, że mają bardzo duży potencjał, super podejście do kolarstwa. Więc no, myślę, że coś z tego będzie, tak?
Na kogoś szczególnie byś stawiał z tych, z tych młodych zawodników? Ktoś zwrócił, zwrócił twoją uwagę?
<laughs> Ja liczę bardzo na, znaczy, no wiadomo, ciężko powiedzieć na treningach, tak?
Hmm.
Wszystko będziemy patrzeć, jak to na wyścigu idzie, ale ja bardzo liczę, że Marceli Bogusławski się, że tak powiem, odrodzi, bo ma niesamowity potencjał, niesamowitą moc. On ściga się krótko na, na, na szosie, ale no naprawdę jest chłopak utalentowany i myślę, że w tym roku, o ile, tak jak mówię, zaczną się wyścigi, zacznie w końcu już wygrywać.
Kto tam, kto tam do nas z boku zagląda?
A mój syn Marcel.
Nie, cześć Marcel, to pokaż się już, jak tak zagląda, tylko, tylko kawałek włosów widać. <laughs>
<laughs> Dzisiaj też odbył trening swój, więc
Cześć.
Też.
<laughs> To jaki ty miałeś trening dzisiaj?
Mm, tylko jeździłem na rowerze.
Hmm.
Krótko.
Krótko. Ale chcesz zostać kola- Chcesz być kolarzem?
Mm, Bo do... Mhm.
Tak?
Tak.
No proszę. A gdzieś w klubie jeździsz, czy na razie tata cię trenuje?
Mm, niedługo będę jeździł, ale w takim innym.
Niedługo będziesz?
bo jeszcze jest za, za mały, więc od przyszłego roku dopiero będzie mógł tutaj w jarocińskim klubie jeździć. A tak to bardzo lubi, bardzo lubi na rowerze. Już ma któryś wyścig wygrany, więc jest dobrze.
Aha. A szosa czy góral?
Mm.
Szosowe, szosowe.
Szosowe.
Ja wolę pod górkę jechać.
Pod górkę woli jechać góralem.
No to dobrze, to taka, to taka była polska specyfika, że my tak niby płaski kraj, a zawsze mieliśmy dobrych górali.
Dokładnie, dokładnie.
Hmm. <laughs> Dobra, słuchajcie, to wam życzę w takim razie udanych wspólnych treningów. Dzięki wielkie za, za rozmowę. No i zdrowia wam życzę przede wszystkim, żeby to się wszystko jak najszybciej skończyło i żebyśmy się mogli spotykać już nie tylko tak wirtualnie, ale żebyśmy się gdzieś znowu na wyścigu spotkali, może na tych przełożonych Mistrzostwach Polski.
Dokładnie, no oby. Ja też dziękuję i pozdrawiam, pozdrawiam Ciebie i wszystkich kibiców kolarstwa.
W zeszłym roku, niedługo przed Mistrzostwami Polski, rozmawiałem z Michałem Palutą i Michał mówił właśnie o tym, jak marzy o tym, żeby ten wyścig wygrać, że to jest jego wielkie, wielkie marzenie.
Do widzenia.
Także i to był, jak się okazuje, dobry omen, to może i dla ciebie to będzie dobry omen.
No oby, oby. <laughs>
<laughs>